Cześć, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj będą mieszane rzeczy. Zostawcie łapkę w górę, tam na dole subskrypcję. Będzie mi bardzo miło w serduchu. A teraz zaczynajmy. Z pewnością znacie tutaj pana Zbigniewa z innych poprzednich odcinków. Pan Zbigniew będzie walczył na początku taką figurą, a przeciwnik będzie to jego koleżka, nawet można powiedzieć jego najlepszy kolega, nazywa się Maciek. Oni będą walczyć, będą walczyć autami, to jest pan Zbysia. Napiszcie w komentarzach, na kogo głosujecie. Ja tradycyjnie na pana Zbysia. No bo na kogo innego można głosować niż na, na pana Zbysia. A Maciek, jego najlepszy przyjaciel. Uff. Będzie miał to. Czekaj. Bo jednak może być tylko wózeczek. O, to. To może już mieć. Jezu, Maciek! Yy... Dobra. Ustawcie się na miejsca. Three. Czekajcie. Three, two, one, go! Tyle zostało z Maćka. Tyle zostało z... Oh yeah! Oh yeah! Tak się walczy. Jednak Maciek nie nie, nie dam rady sobie. Więc trzeba dać silniejszego rywala. A silniejszym rywalem jest Pani policjantka sama się ogoliła. Nie, dobra, nic sobie nikt nie obchodzi. Three, two, one, go! Wygrał Zbyszek. Ja wam pokażę co. Pani. Te są części. Szybko tyle ułożę. Du, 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 du. Dobra. On gotowy? Niestety, ale pani odpada. A, i pewnie chcecie wiedzieć, co się stanie, gdy Zbychu przegra. Będzie kontynuował dalej, ale ze słabszy. Czasami, jak będzie, jak przejdzie level, to będę mu dawał więcej, yy, silniejsze auto. Teraz idzie potęga. To znaczy, że tak, jakaś pani ogoliła się. Mówiła, że się ogoliła z wczoraj. Będą walczyć. I dowiedziałam, że to jest babcia do wolnego wybiegu. Ogłaszam, że i tak Zbigniew wygrywa, a wiem, że on pierwszy spadł, ale Zbigniew ma jeszcze włosy, a pani? Pani nie. Pani trzeba założyć. Zobaczcie. Nie ma głowy. Ja włosów. O! Ale można uznać, że Zbychu i tak wygrał. Nie trafię. Mam nadzieję, że w następnej rundzie ktoś inny wygra, nie tylko Zbychu, Zbychu, Zbychu. A dlatego buduję dla Zbysia lepszą furkę. Okej, Zbysiu? Bo to dla ciebie specjalnie, bo przeszłeś level. Przeszedł level, to jest, należy mu się. Ale to nie będzie jakaś super fura, tylko tylko jednorazowo to będzie. <laughs> To jest nie z czego się cieszyć. No i no, strzela w ucho.
Żartuję. Teraz robię dla, dla tej, dla przeciwnika lepsze auto, bo Zbysiu sobie tym autem tak dobrze radzi, że nie mogę mu zrobić nowego lepszego. Oto jego przeciwnik! Czy przeciwnik jeszcze nie jest gotów? Jest gotów! Czekaj, wrzucę go. Wygrywa Zbyszek. No, pewnie spodziewaliście się więcej. Szopał. To więc będziecie mieć. <laughs> Zawsze to lubicie. Muszę trafić. Wspaniale. <laughs> No, ten Zbysiu, chcesz, żebym cię dowalił? Nie, nie. Zbysiu chyba nie przyszł. Tu, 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 tu. Tak to wygląda Zbysiu, Zbysiu. Zbysiu. I niedługo wrzucę shortsa, natomiast tego w sumie nie będę wam zdradzała, po co. Teraz, Zbysiu, lecisz na zgadnicę. Nie, nie na to. Na Elytrę. Kupiłem specjalnie dla ciebie. Czekajcie. Ja. Raz, dwa. Raz, dwa. Gania, chodzi, że to to żeby Dobra, a teraz Zbyszek, rób to, co ja ci każę. Bo jak nie, to już będzie po tobie. Siadaj tu i ja ci tutaj tak. Mhm, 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 mhm. Zbyszek, nie rób niczego, ja ci nic groźnego nie robię.
Zbyszek, nie płacz. Nic ci nie robię przecież. To jest! Samolot trzy tysiące. W wersji trzy tysiące. A teraz! Co? Specjalnie dla was. Ło! Ło! Chłopie, co tu się stanęło? Co to się stanęło? Teraz dajemy kaskad... Znaczy nie. Robimy inny wygląd tej fury tak, żeby on nie przetrwał. Ale teraz to robię tak na tak i tak, żeby on nie przy... Ale to rozwalił. Czekaj, tu jest wyżej, tu jest jeszcze. No jest. To się rozwaliło, to słoneczko.